Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. First of all, I like to express my sadness about the national calamity which was brought upon Poland by the terrible accident this morning.
Przede wszystkim chciałem wyrazić współczucie z powodu smutnego zdarzenia, z katastrofy narodowej, która wydarzyła się dzisiaj rano.
First of all, we were thinking to cancel this program for that reason.
Na początku myśleliśmy, żeby z tego powodu z, odwołać ten program.
But then we were thinking about you,
Ale później pomyśleliśmy o, o was,
who are making your way to come here.
którzy byliście już w drodze tutaj.
Also, we were thinking that any type of calamity
Myśleliśmy również, że jakakolwiek, jakikolwiek rodzaj e, takiego nieszczęścia
is also another good way of intensifying our awareness about the nature of this world.
jest, jest, taką, jest taką okazją do nasilenia naszego myślenia na temat natury tego świata.
It reminds us of the helplessness of each one of us in front of the laws of material nature.
I uświadamia nam naszą, taką naszą bezsilność w obliczu materialnej natury.
So then we decided to uh, have a prayer
Później wobec tego zdecydowaliśmy pomodlić się
for all those departed souls
za te wszystkie dusze, które odeszły,
who left their body in a violent clash,
które opuściły swoje ciała w takim e, gwałtownym e, wypadku.
while they were going to commemorate other Polish people who had died violently many years ago.
Dusze, które udawały się po to, by uczcić pamięć Polaków, którzy odeszli dawno temu.
When we think about the Second World War and the atrocities which had been uh, done by so many military groups,
Gdy myślimy o drugiej wojnie światowej i o okrucieństwach, które zostały wyrządzone przez tak wiele różnych grup militarnych,
of which the Germans were probably the guilty ones, number one,
z których prawdopodobnie Niemcy byli winnymi numer jeden,
but not the only guilty ones.
ale nie, nie wyłącznie, nie, nie tylko jednymi.
Because anytime somebody is being treated with injustice, that is a big mistake.
Dlatego, że w każdym wypadku, gdy ktoś jest traktowany niesprawiedliwie, to wówczas jest to duży błąd.
And unfortunately, injustice, that is the predominant element of this material world.
I niestety niesprawiedliwość jest takim dominującym składnikiem tego materialnego świata.
We always talk of justice, but we are facing injustice.
Zawsze mówimy o sprawiedliwości, ale stykamy się z niesprawiedliwością.
We always talk of happiness, but we are fast facing sadness, deception, and frustration.
Mówimy zawsze o szczęściu, ale stykamy się z nieszczęściem, ze smutkiem i z, z frustracją.
We always talk about love, but we have to face treason and abandon, abandonment.
Zawsze mówimy o miłości, ale musimy stykać się z, ze zdradą i z opuszczeniem, porzuceniem.
And that brings me also straight into the subject of my class today.
I to zmierza do sedna mojego dzisiejszego wykładu.
The, the actual uh, key word here is healing.
I jakby słowem kluczowym tutaj jest uzdrawianie.
Healing is a kind of a magic word.
Uzdrawianie jest swego rodzaju słowem magicznym.
It makes people's eyebrow rise.
Sprawia, że ludzie wznoszą brwi.
Healing?
Uzdrawianie.
What's gonna heal me?
Co uzdrowi mnie?
And what's gonna heal the world?
Co uzdrowi świat?
What is going to heal the poor people?
Co uzdrowi tych biednych ludzi?
What's gonna heal the sick people?
Co uzdrowi ludzi chorych?
What is going to heal those who are simply hopeless in this world?
Co uzdrowi tych, którzy są po prostu bezradni w tym świecie?
Healing, magic word.
Uzdrawianie, słowo magiczne.
Where is the master healer? Where's the magic system? What is the next therapy we can approach?
Gdzie jest magiczny uzdrowiciel? Gdzie jest Jakiś uzdrawiający system, jakieś podejście, które mnie uleczy.
Homeopathy, acupuncture, naturopathy, uh, Ayurveda.
Homeopatia,
There's so many healing methods.
homeopatia, naturopatia, akupunktura, ajurweda, jest tak wiele metod uzdrawiania.
And sometimes people come and say, oh, we have the magic, the magic pill or the magic, uh, syrup for curing all the diseases.
I czasem przychodzą osoby, które mówią, mamy magiczną pastylkę, magiczny syrop, który wyleczy wszystkie choroby.
Now, before we understand what healing is all about,
Zanim zrozumiemy, na czym polega uzdrawianie,
we first have to understand what is disease.
musimy najpierw zrozumieć, czym jest choroba.
When you have any problem in your body
Gdy mamy jakiś, gdy trapi nas jakiś problem na, w ciele, bądź też jakiś problem umysłowy
or in your mind, and you're searching for help,
i szukamy po-, pomocy,
the first question is,
pierwsze pytanie brzmi,
what is your problem?
jaki masz problem?
Where does it pain?
Gdzie boli?
So the first quality of a doctor is to make a diagnosis.
Więc pierwszą e, kwalifikacją lekarza jest e, sporządzenie diagnozy.
If he doesn't make one,
Jeśli nie udaje mu się tego zrobić,
he's just speculating.
więc wówczas on tylko wymyśla.
And if he made the wrong diagnosis,
A jeśli dokona złego rozpoznania,
most likely he's poisoning you
najprawdopodobniej może cię otruć.
by giving you something which you don't need and which doesn't heal anything either.
Dając ci coś, co ani ci nie, nie może ci ani pomóc, ani nie może cię wyleczyć.
So it's very important to understand that we need a diagnosis of our disease situation.
A więc istotną rzeczą jest zrozumienie tego, że potrzebujemy zdiagnozowania, zdiagnozowania naszej, sytua- naszej sytuacji czy naszej choroby.
Otherwise, all the therapies and treatments will be to no avail.
W przeciwnym wypadku wszelkie terapie i kuracje nie będą odnosić skutku.
The ailment of the human being is identified by his absence of Satchit Ananda.
Czy taką chorobą ludzkiej istoty jest brak zrozumienia, czy niemożność Zrozumienia Satchitanandy.
The absence of beauty, sweetness, and love.
Nieobecność, jest to brak zrozumienia słodyczy, piękna i miłości.
The absence of eternity,
Nieobecność wieczności,
true knowledge,
prawdziwej wiedzy
and true love.
i prawdziwej miłości.
These are the basic symptoms of identifying an unwanted situation.
Są to podstawowe e, <clears throat> objawy e, rozpoznania
An unwanted situation.
rozpoznania niechcianej sytuacji.
Here our approach towards disease is more broad-minded.
Tutaj nasze podejście do choroby jest bardziej, jest szersze.
Happiness is what everybody is aspiring for.
Szczęście jest tym, do, do, jest tą rzeczą, do której dąży każdy.
Health, everybody is aspiring for. Health.
Zdrowie jest tą, tym, do czego dąży każdy.
And everybody wants to know what is the cause and what are the effects.
I każdy chce wiedzieć, jaka jest przyczyna i jakie są skutki.
One time, a person was asked,
Kiedyś zapytano pewną osobę,
what is intelligence?
czym jest inteligencja?
And the answer was given by a yogi.
A odpowiedzi udzielił jogin.
He said, intelligence is the capacity to connect the cause with the effect.
Odpowiedział, że inteligencja to zdolność połączenia przyczyny ze skutkiem.
If you cannot do that,
Jeśli tego nie potrafisz uczynić,
there's no question of intelligence.
nie istnieje kwestia inteligencji.
That's why the first thing you do in life,
Dlatego pierwszą rzeczą, jaką robimy w życiu,
you study.
uczymy się.
What are the things which are dangerous, which will have a very negative effect on you?
Uczymy się tego, jakie rzeczy są niebezpieczne i jakie niebezpieczne rzeczy mogą mieć niebez- negatywny wpływ na nas.
And then the father and the mother, they go to the child and they try to put it into his brain by good way or by bad way, but he has to understand what is dangerous for him.
Wówczas rodzice udają się do dziecka i starają się wbić mu do głowy właśnie to, co jest złe, to, co jest dobre dla niego.
So the identification of our diseased condition, it is really requiring a very broad-minded approach.
Więc rozpoznanie naszej choroby czy stanu chorobowego wymaga bardzo takiego otwartego czy szerokiego spojrzenia.
And then you will understand the remedy which I will give you today.
Wówczas zrozumiecie remedium czy środek zaradczy, który podam wam dzisiaj.
You could call it the magic remedy.
Można by nazwać to takim magicznym remedium.
But actually, more than a remedy, it is a discovery
Ale bardziej niż remedium można by je nazwać odkryciem.
of the natural defenses already inherent within you.
O, odkryciem na, e, takich naturalnych, naturalnego systemu odporności, który znajduje się już w was samych.
The natural defenses which are there in your system, they're very, very powerful.
Te naturalne siły organizmu, naturalne obronne siły organizmu, które już znajdują się wewnątrz was, są bardzo silne.
And when there's some disease in your body, usually the natural defenses go there and attack the disease.
I gdy w, w, w ciele pojawia się choroba, ten naturalny system odpornościowy udaje, jakby zmierza w tym kierunku i ją zwalcza.
If there's an infection in your body,
Gdy w, w waszym ciele jest jakaś infekcja, zakażenie,
the body heats up with a fever,
ciało rozgrzewa się gorączką
the blood is pushing out the poison through some boil,
i krew wy, wy, wyrzuca na zewnątrz ciała jakieś <clears throat> zanieczyszczenie czy zatrucie na zewnątrz w rodzaju jakiegoś, jakiejś zgorzeli.
or the mucus system is loading up to discharge all the, all the unwanted things inside.
I również zwiększa się śluz, który zostaje wydalany z, z, z ciała.
So the natural defense system is a very powerful agency within us.
Więc naturalny system odpornościowy jest takim bardzo potężnym e, czynnikiem e, znajdującym się w nas samych.
And that's acting basically on a physical level.
I to dzieje się zasadniczo na poziomie fizycznym.
On the mental level,
Na poziomie umysłowym
there are the uncertainties.
są pewne e, uncertainties. Są pewne, jest, jest pewna niepewność, różne wyrazy niepewności.
There's the sadness which is invading us
Jest e, smutek, który na, nagle nas napada.
because something happened which we can't understand. Because something happened which we cannot understand.
Ponieważ dzieje się coś, czego nie potrafimy zrozumieć.